Stolico mądrości, Ojca i Syna i Ducha. Kilka słów <clears throat> w kontekście wydarzeń około pandemii, no ściśle mówiąc o duchowych kontekstach tego tematu, niebezpieczeństwach, zagrożeniach duchowych. Moi drodzy, przede wszystkim ogólna prośba, dbajmy o zdrowie. No to wiemy, wszyscy słyszymy, ale ja bym powiedział inaczej, dbajmy o zdrowie psychiczne. I <laughs> to nie jest żart, dlatego że to jest na pewno stres, stres o charakterze, powiedzmy, globalnym, społecznym, no i chroniczny stres oczywiście wpływa nerwicująco. Może się stać przyczyną różnych znerwicowań, a nerwica nałożona na nerwicę może niefajnie działać, więc dlatego zachęcam do tego, aby troszczyć się o swoje zdrowie psychiczne, tym bardziej, że jakiś taki postulat, mamy słabą świadomość potrzeby higieny zdrowia psychicznego i troski o to zdrowie. Natomiast w zdrowym ciele zdrowy duch. Zdrowie psychiczne to jest też zdrowie naszego ciała. Więc jak ono jest zdrowe, to jest jakaś przestrzeń, anteny dobrze działają i duchowe sprawy mogą fajnie pracować. A jak chore ciało, choro też te mózgi gotują, procesy tego ważenia obiadu się w głowie słabo odbywają, no to i, i duchowo zaczynają się problemy w zdrowym odczytywaniu rzeczywistości. I o tym mówię, chcę powiedzieć o następstwach takich pozornie duchowych związanych z tą sytuacją pandemiczną, które tak na samej sprawie nie zawsze mają charakter duchowy, ale są przypisywane duchowości i mogą realnie jakąś krzywdę duchową zrobić nam, jeżeli nie rozpoznamy ich dobrze. Przede wszystkim ogólna zasada jest taka, że co innego jest, one nie są przeciw sobie, ale duchowość to nie są emocje. Emocje są jakby częścią naszego ciała. Oczywiście duchowość to nie jest ono poza ciałem, to tutaj siedzimy naszym ciałem, prawda? Spożywamy Jezusa naszym ciałem, więc to jest rzeczywistość z tego świata i w której się odbywają duchowe procesy. Natomiast jest taka czasami pomyłka, że stan emocjonalny kojarzymy ze stanem duchowym. Czyli jak jest mi fajnie, pobożnie się czuję, to wtedy jest tak duchowo. Tak mogą powiedzieć, taka była duchowa, duchowe spotkanie, duchowe przeżycie, dlatego, że tak się wzruszyłem, popłakałem, tak poszczy, poszczypało w serduszku. To są emocje. One nie są jakby złe albo dobre, one są po prostu, nie? Jak są do dobra, w tym do duchowości, no to są instrumentem tej duchowości. Natomiast problem się zaczyna i teraz to, o czym mówimy, gdy no, to się zaczyna wszystko sypać, jak lawina z góry i leci kamień, bryła lodu, kamień, bryła lodu i nie wiemy nawet, co to jest. I trudno, a szczególnie człowiekowi, którego to dotyczy, trudno to oddzielić, czy to są moje emocje, czy to są moje doświadczenia duchowe. Na przykład tego, że emocje nie zawsze muszą iść w parze z doświadczeniem duchowym, w sensie nie działają w takim prostym kluczu, że jak się fajnie czuję, to jest dobre doświadczenie duchowe, jak się nie fajnie czuję emocjonalnie, to jest złe doświadczenie duchowe. To na potwierdzenie tej tezy przypominamy Jezusa umierającego na krzyżu. Więc to nie był jakiś fanatyk religijny, który był w transie i, i nie wiedział, co się dzieje i mówił jeszcze, jeszcze gwoździa, ale mi dobrze robicie, nie? Tylko on realnie cierpiał, bał się tego cierpienia dzień wcześniej. Na modlitwie w Sadzie Oliwnym widzimy jego zmagania emocjonalne, fizyczne i duchowe. Duchowe, bo ten duch podporządkowuje się, pokonuje te lęki, czy idzie w tą decyzję, mimo że się boi. Oto tutaj mamy ten przykład właśnie tego, że, że Jezus umierający na krzyżu, to on się nie czuje fajnie, jemu nie jest sympatyczniutko. To nie jest wydarzenie, które było kluczowym w historii zbawienia, nie było takim ładnym jak ksiądz, pięknie pachnący przy zapachu kadzidła, w białej komeszce ze złożonymi rączkami. Chwała Ojcu i Synowi. Prawda? Nie tak wyglądało zbawienie, tylko to było cierpienie, nagi Jezus oddający, konający, łapiący oddech. Trzeba to zrozumieć, że, że te przestrzenie nie zawsze są w parze. Niekiedy, niekiedy byłoby nawet dziwne, jak to jemu proponowali, żeby wziął te y, gorzkie zioła na otępienie, no bo kazańca męczyli, więc dawali im takie zioła, żeby trochę było tępiałe, ale Jezus specjalnie nie wziął, możliwe po to, żeby nie, nie zarzucali, że to fanatycznie jakoś bez świadomości jakby uczestniczył w tym procesie, tylko po ludzku zmagał się z tym doświadczeniem. I teraz wracam do tego, o czym mówię. A więc ta sytuacja stresowa związana z pandemią stworzyła, że to się tak troszkę w nas posypało i czasami nie wiemy, czy to mnie walnęło w głowę lodem, czy kamieniami. Tak lecą w tej lawinie z życia, to lód, to kamienie, to lód, to kamienie. Jest istotna różnica za kilka dni, jak słońce zaświeci, to lód stopnieje, a kamienie zostaną. Natomiast jak wali po głowie, to czy lód, czy kamienie mogą zabić, prawda? Więc ten przykład nam mówi o tym, że pewne doświadczenia mieszają się duchowe z, z emocjonalnymi, no i później są problemy. A teraz do konkretów. I dlatego trzeba to potrafić odróżnić, żebyśmy na przykład nie myśleli sobie, że jesteśmy wielkimi grzesznikami, bo żeśmy do kościoła nie chodzili. No, po pierwsze była dyspensa, więc czasami byśmy byli grzesznikami, gdybyśmy poszli. Wyobraźmy sobie, że ktoś jest zakażony, ale mu się tak chce do kościółka jeszcze iść przed szpitalem, a może umrze. Ostatni raz sobie pójdzie do kościółka, wiedząc, że jest zakażony. No więc emocjonalnie on by się tak czuł wzruszająco jeszcze przed swoją matuchną, by w kościele ostatni raz, może ostatni raz, jednocześnie zarażając wszystkich. No już widzimy paradoksalnej sytuacji, nie? Bzdur, bzdurnej sytuacji. Natomiast jak to się rozbiega, to znaczy Boży człowiek tak nie będzie robił, to nie będzie duchowe. To będzie głupie, egoistyczne, niedojrzałe i emocjonalne. Więc niekiedy emocjonalność rozbiega się z duchowością. Dalej, kolejny ważny moment. Chrześcijanin, krótko mówiąc, powinien być roztropny. Obserwując tą sytuację, która się teraz odbywa, to też widzę, że aktywizują się ludzie z zachwianą emocjonalnością. Niektórych znam, wiem, no to ich obecność chociażby, chociażby w świecie wirtualnym jest dominująca, a w świecie rzeczywistym to są ludzie poranieni, którzy mają problemy w normalnym funkcjonowaniu społecznym, czasami pewnie zdiagnozowani nawet. A więc zwróćcie uwagę na to, że, no, że ten moment jest niezwykle ważny też, żeby, żeby nie tracić sprzed oczu prawdziwej skali i proporcji zjawiska. A w praktyce co to znaczy? Po pierwsze, jak tą roztropność zachować? No, oceniamy sumienie, a nie jak się czujemy. To znaczy, co robimy, czy to jest zgodne z wolą Bożą, czy nie. Czy to jest zgodne z przykazaniem Bożym i Kościelnym, czy nie. A nie jak się czujemy, bo czasami się będziemy źle czuli, będzie nam nieprzyjemnie. Ale to może też zależeć od bolącego zęba, to może tak samo zależeć od złej pogody. I to nie ma wpływu na duchowość, prawda? Dzieci dzisiaj przyjmą komunię pierwszy raz, czy będzie żabami waliło, czy śnieg spadnie, czy słoneczko zaświeci. Oczywiście miło by było, żeby słoneczko świeciło. Natomiast to nie jest, należy do istoty. I teraz, jeżeli ktoś, nie wiem, wiarę straci, bo słonko nie zaświeci, no to co to za wiara, nie? To emocjonalność czysta i nic więcej. A więc e, takie niebezpieczeństwa, które dostrzegłem, żeby to już podchodzić do lądowania, które dostrzegłem po, po w związku z tą epidemią, to po pierwsze e, Dyspensa dobiegła końca. Jak dyspensa dobiegła końca, to, to ten, to mamy obowiązek chodzić do kościoła. Mamy obowiązek chodzić do kościoła. Natomiast było ostatnio wspominane, że jeżeli ktoś jest chory, coś tam, to ogólne zasady były przypomniane. Ponadto, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości do spowiednika, do proboszcza, proboszcz ma władzę na przykład dyspensować, więc tutaj, żebyśmy też sobie tak spokojnie po Jezusowemu w tej sprawie byli, się kręcili. To jest, to jest druga sprawa. I yy, sprawy takie, jak obserwując chociażby ten świat wirtualny, którym, którym przez ten czas niektórzy wiele mocniej żyli. Yy, moi drodzy, jeszcze tylko do tego świata, jak mam zaznaczone, że jeszcze do tego, do tego dyspensy i tak dalej. Do dyspensy był dodany warunek, nie istota zmieniona, tylko warunek dodany, że w związku z tym, że nie uczestniczymy, to w ramach, powiedzmy, uczynku pokutnego mamy słuchać w telewizji albo oglądać w mszę. Ale to nie było za, w zamian, tylko w jakości dołączenia naszego aktu. W związku z tym to nie jest tak, i to słyszycie, papież mówił biskupi, że albo tak, albo tak. To, to, to są, po prostu to było rozsądnie zrobione, żebyśmy w tym czasie nie stracili kontaktu ze Słowem Bożym, z liturgią Kościoła. I takie fałszywych proroków, których za, nazwałbym i zobaczył jeszcze na zakończenie tego wystąpienia w związku z tą epidemią. Moi drodzy, dużo jest fałszywych proroków i to się nam przypisuje jako chrześcijanom. I niektórzy myślą, że to jest prawdziwa wiara, że to jest duchowość, tymczasem to jest często rozchwiana emocjonalność. Nie wiadomo, czy to jest zrobione świadomie, czy ze złośliwości, czy po prostu ci, co to robią i ci, co to rozprzestrzeniają, czy nie są po prostu niedojrzali emocjonalnie i mieszają duchowość z emocjonalnością. No fakty są takie, że, że to spotyka się niekiedy z dużymi takimi problemami wśród wiernych, którzy są często albo zagubieni, a słabsi emocjonalnie po prostu są sprowadzani na złą drogę. W jakieś lęki, w jakieś zaostrzanie stanów nerwicowych i fałszywe rozumienie duchowości, bo to nie jest żadna duchowość. Otóż ja ich sobie podzieliłem, tych fałszywych proroków, na takie kategorie: apokaliptycy, patrioci religijni, demonolodzy i ortodoksi.
O tak sobie ich ponazywałem dla żartów. To znaczy z takimi poglądami się spotykamy, one mają wygląd religijnych poglądów. Niektórzy mogą być przekonani, że Kościół tak uczy, że księża, że coś, natomiast to są bzdury, które w kontekście epidemii, lęków, niepokojów, różnych procesów społecznych, bo tego typu procesom towarzyszą różne napięcia. Widzimy, co się dzieje na całym świecie. Różnie społeczeństwa reagują na, na, na napięcie tego typu. To jest normalnie psychologia tłumu i to tak to jest po prostu, to trzeba wziąć pod uwagę. To, no to na pewno trzeba rozumieć też w duchowej perspektywie, że to nie są, to nie są zdrowe i chrześcijańskie poglądy. Apokaliptycy fałszywi to ci, którzy już jutro widzą koniec świata. Moi drodzy, mogę tej katechezy nie skończyć. Zator poleci do mózgu i nie dojdę do zachrystii. Chrześcijanin powinien mieć świadomość, że jest zawsze blisko śmierci, powinien być zawsze w jedności z Panem i gotowości do śmierci. Natomiast Jezus bezpośrednio mówił, że nie przyjdą przy końcu czasów ci, którzy będą mówić to tu, to tam. Nie słuchajcie ich. To są fałszywi prorocy. I choćby to był ubrany w sutanny misiu, choćby powoływał się na Matkę Bożą, Michała Archanioła i jeszcze kilka innych bytów duchowych, to to są sytuacje podejrzane bezpośrednio wbrew nauczaniu Kościoła i Ewangelii. Nikt nie wie, kiedy będzie koniec świata i pamiętamy w dwutysięcznych latach też te, nasilają się zawsze te, tego typu poglądy w związku z jakimiś psychologicznymi procesami. Przecież przy milenium też był strachu dużo, więc spokojnie chrześcijanin zawsze jest gotowy na spotkanie z Panem, a nie straszmy jedni drugich końcem świata. Dalej ci patrioci religijni. To jest trochę wyostrzyło się teraz, a ono wcześniej już funkcjonowało w związku z tą tendencją do nazywania Jezusa królem Polski. Kiedyś biskupi się do tego odnieśli jednoznacznie i wyszli naprzeciw tej wrażliwości, żeby Jezusa jakoś ocenić na naszej ziemi, ucieszyć się Jego, więc był akt oddania sercu Jezusowemu. Natomiast nadmierna tendencja robienia Jezusa królem tego świata, tak kiedyś biskup Ryś o tym mówił, jak ktoś tam z tłumu mówi, a co to komu przeszkadza? No przeszkadza. Jezusa chcieli zrobić królem Żydzi tego świata, królem w kategoriach narodu wybranego. Nie, nie pozwolił na to. Tendencja pod tytułem, że jesteśmy Mesjaszem narodów, to jest może i romantyczna i ładna dla nas. Z boku wydaje się być no taka egzotyczna, czasami śmieszna.
Natomiast jeżeli mamy jakąś misję, na pewno jako chrześcijanie mamy, jeżeli Pan Bóg nas szczególnie obdarzył, to po prostu bądźmy, a nie stękajmy i nie, pokwak, nie postękujmy, jak to polskość tralalala, dlatego że Kościół katolicki w nauczaniu społecznym mówi, że nie może być państwa wyznaniowego i nie może być teokracji. To jest wbrew nauczaniu katolickiemu. Choć niektórzy podejrzewają, że to jest jakby ideał chrześcijańskiego życia. Więc to się tego strzeżmy. Ponadto wątpliwej jakości demonolodzy, niestety nawet duchowni, zresztą wiele poglądów fałszywych zaczynało się od błądzących duchownych, którzy uparcie trwali. Jest taka sprawa, że przecież do dzisiaj można znaleźć takich demonolodzy, czyli wszędzie diabła widzą i przypisują jemu nadmierną moc. I że on jest Panem, a nie Bóg. To są fałszywe poglądy, straszenie. Natomiast olbrzymią wzbudzają sympatię, bo będąc egzorcystą wiem, że jak prowadzę rekolekcję, czy jakąś wystąpienie mam, to póki mówię o Jezusie, no to patrzą, coś tam mi się mówi, nie? Ale jak zaczynam mówić, jestem także egzorcystą i chciałem wam powiedzieć, no to nagle się robi tak dziwnie cicho. No ale to świadczy o jakiejś niedojrzałości, czy nie wiem co, strachu, no, no w każdym razie nie o tym, co chcemy, nie? Więc wiara nie może być budowana na kulcie szatana, bo jesteśmy chrześcijanami. I on, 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 jest, on już upadł, on jest poraniony, on jest rozbity. Tyle mało zwycięstwa, ile mu pozwolimy w sobie. Więc tutaj też trochę trzeźwości. Krótko mówiąc, dużo jest poglądów, które jeżeli wzbudzają was jakiś niepokój, warto o tym porozmawiać z księdzem, spytać się, czy to jest prawidłowy pogląd. Zaznaczam, występują w mediach duchowni, którzy albo ich władza jest ograniczona, albo nawet są zawieszeni. Niektórzy są poza Kościołem, choćby ubierali najstarożytniejsze szmatki księżowskie i wyglądali jak księża kiedyś tam, jak trzeba było, to to są pomyłkowe, to są fałszywe nauki. Czasami ich nauczanie jest wbrew nauczaniu Kościoła bezpośrednio i ich biskup na przykład im zabronił nauczać. Oczywiście on go do więzienia nie zamknie, do lochu nie wrzuci, nie? Ale on występuje w swoim imieniu, on nie jest kapłanem Kościoła, choć się ubiera, znaczy nie jest kapłanem, który w imieniu Kościoła głosi. Chociaż jest wyświęconym, chociaż ma wykształcenie i chociaż, e, chociaż ma jakieś tam nawet ładne mundurki księdzowskie. To kapłan powinien uczyć w jedności z Kościołem, nawet biskup, jak bzdury zacznie gadać tego. I ostatni ortodoksi, czyli tacy, którzy tak strasznie dbają o naukę Kościoła, że nawet potrafią robić skandal z tego, co jest zupełnie tradycją katolicką, przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Zaczynają tam mówić, że to jest obraza Pana Boga, chociaż stanowisko Kościoła oficjalne jest jednoznaczne, że to było przez wieki, że ma takim samym wyrazem szacunku jest jak, jak inny sposób przyjmowania do ust. Więc to Strzeżmy się tych poglądów i nie dajmy się łatwo zwieść. Niestety, niestety w tym procesie uczestniczą też y, duchowni, którym coś się dzieje z serduszkiem albo z główką, no ale to trzeba się modlić. Dlatego są biskupi, żeby ich strzegli, no ale musimy być roztropni, krótko mówiąc. No i to tak. Tyle, <laughs> co miałem do powiedzenia. Zachęcam jeszcze, żeby na Komunii Świętej, kto będzie, na mszy świętej, kto będzie przyjmował Komunię Świętą na rękę, to żeby ją trzymać na wysokości piersi, drugą rękę z dołu i ksiądz kładzie Jezusa na rękę, wtedy bierzemy tą rączką do ust, stojąc przed księdzem. Przed księdzem wcześniej mamy odsłoniętą maseczkę. I w ten sposób, jeżeli by jakiś okruszek został, to też zbieramy i spożywamy. Dlatego, że czasami się bawią w takie, jak tego dropsa rzucają, czy jedną ręką, to tak powinien wyglądać obrzęd przyjęcia komunii, że bierzesz jedną ręką, drugą masz z dołu, kapłan kładzie, bierzesz tą ręką do ust, spożywasz. Wtedy to jest elegancko i nawet te rzeczy, że na przykład na wysokości piersi, to jest ważne, dlatego że jakoś ludzie mają różną chyba budowę anatomiczną, czy coś, nie, że, że czasami po prostu nie są w stanie równo rąk trzymać w innej pozycji. Natomiast to już zmusza do ustawienia, więc to jest doświadczenie, <laughs> które no, no tak to, tak to funkcjonuje. Więc, a także proszę nie mieć pretensji, że ten ksiądz, który rozdaje na rękę, no to nie rozdaje innym, no bo, bo inaczej to nie ma sensu w kontekście epidemii.